Graffiti. Czy sen jest możliwy w miejscu, który przenika cię po wielokroć swoim pięknem? W którym czujesz się bezpiecznie jak nigdy dotąd? W którym przeczuwasz, że jest... No właśnie kto? Boisz się śnić, by przypadkiem nie wypowiedzieć tego imienia? Ale tu nie ma bojaźni. Może to forma pewnego zażenowania, rodzaj płochliwej jak sarna wstydliwości, która ucieka od samej siebie? Myśl nie może cię trwożyć, ona nie boli i nie krzyczy. Jest lekka jak pióro młodego jastrzębia. Chwytasz je w locie i czujesz, jak chce cię uporządkować i gładzić. Byś nie był samotny, ktoś wysyła ci właśnie teraz trzeciego spośród braci jasności, anioła wspomożyciela. Ten już nie chwyta cię za rękę, ani nie obejmuje ramieniem jakiego bracia. On po prostu cię tuli, przytula jak matka po narodzinach, byś poczuł ciepło. I usłyszał serce miarowo bijące na twojej maleńkiej twarzy. To będzie jak płaszcz, na którym odcisną się wszystkie twoje obawy. Przylgną do niego, a on je oczyści, wchłaniając twój pot. Tak, byś mógł powstać, spoglądając na niebo, na którym powietrzne ulice nie mają już nazw, na murach których narysowano wielobarwnie mieniące się graffiti, na których namalowane wprawną ręką hasła nie dotyczą już nas, lecz o tym śpiewał już kiedyś Zio. I nikt już tego nie zmieni. A myślałeś, że bez drogowskazów nie można? Bez kierunkowskazów nie można? Bez wskazówek i znaków naziemnych nie można? A jednak. Zaśnij zatem snem nieprzespanym i trwaj tak, aby skończyło się katarzis i twoje zniewolenie. W tym sennym marzeniu wejdź na górę i ostatni raz spójrz za siebie. Zobacz przepaść i rozbij namiot, bo nie pójdziesz dalej, zanim nie zaśniesz. Zanim jednak położysz głowę na kamieniu wyścielonym wonnym mchem jak perski dywan, poproś anioła, tego trzeciego z braci jasności, by wygłuszył ci umysł z hałasu wywołanego przez twoją poranioną duszę. Byś przypomniał sobie dziesięć reguł oczyszczenia i siedem darów ducha. Naucz się ich ponownie. To nie będzie trwało długo i wtedy przyjdzie sen i po kolei będzie podrzucało rytmicznie twoim ciałem, trzy razy, raz za razem, byś z życia wkroczył w sen i ze snu w nową toń, dotknięty przez kogoś, kto jest. I wtedy zapłoną wokół ciebie świece, a ty poczujesz swoją nędzę, zobaczysz swoją niedbałość i kruchość i będziesz tak leżał ogołocony z wszystkiego, czym byłeś i co robiłeś.
A anioł wspomożyciel, ten trzeci z braci jasności, ponownie zarzuci ci płaszcz, kapsułę twego obmycia. I aż do świtu będziesz się w niej kąpał, w wodzie po raz pierwszy tak naznaczonej, jak dawniej w Jordanie. Daleko od ciebie, w innym czasie i wymiarze. Bez tego nie byłoby tutaj teraz niczego. Właśnie. Gdyby tego nie było, nie miałbyś szans się obnażyć. Tak do końca i bez nadziei na moment, w którym ktoś powie ci, że już musisz wstać. Uwierz, że to się stanie. Tylko chciej.